Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj taka część trzecia, e, nieco inna sceneria. Stwierdziłem, że może dzisiaj powędrujemy do, do młodych lotników i zobaczymy, jak one wyglądają aktualnie. Tak jak widać, e, młodzież kończy już pierzenie. Tutaj mamy akurat w kadrze drużynę, która wylatała mistrza oddziału w G M P. Na początku filmu pokazałem tutaj zdjęcia ostatnich młodych dostępnych, jakie są jeszcze w tym sezonie. Jeżeli ktoś jest chętny, zapraszam do kontaktu. Naprawdę fajne, fajne ptaszki. Ale wracajmy, wracajmy do naszego tematu. Nasz temat przewodni, czyli, czyli metoda wdowieństwa, no i ogólnie lotowanie. Miałem plan ogólnie już w dniu dzisiejszym przedstawić Wam taki uproszczony mój plan lotów na cały tydzień, ale jeszcze się z tym wstrzymam. Nie chcę, żeby, powiem szczerze, robić to wszystko zbyt szybko. Ale zwrócę dzisiaj, w dzisiejszym materiale uwagę na, na kilka aspektów, ale właśnie przede wszystkim na to, żebyśmy uświadomili sobie, na jakim etapie jesteśmy już, jeżeli chodzi o te zawody, jeżeli chodzi o ten nasz sport. Zauważcie mm, jedną rzecz. Wiem, że bardzo lubimy patrzeć na ptaki, jak latają, bardzo lubimy je oglądać na zewnątrz i tak dalej, i tak dalej. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Czy u hodowców, że tak powiem, stopu, Widzicie ptaki w sezonie chodzące, że tak powiem, na luz, czyli spacerujące po dachach i tak dalej, i tak dalej. No nie. Tego już nie zauważycie. Teraz yy, może są jakieś wyjątki. Jeżeli tak, to ok, aczkolwiek ja osobiście nie znam takiego hodowcy. I to jest według mnie coś, co też młodzi hodowcy powinni sobie uświadomić na samym początku, że wchodząc w ten sport i jeżeli chcecie naprawdę no coś w nim odegrać i mocno latać, yy, zdobywać konkursy i tak dalej, i tak dalej, no ptaki nie mogą się, że tak powiem, uczyć, jak to ja mówię, tułactwa, czyli takiego spacerowania po ziemi, spacerowania po dachach, wylegiwania się pół dnia na dachu, a już broń Boże, żeby nie zaczęły chodzić, nie wiem, w pola i tak dalej, i tak dalej i uczyły się takiego zbieractwa. Może im to pomóc w byciu twardszym, czyli będą umiały sobie poradzić w razie ciężkiego lotu, będą umiały sobie znaleźć pożywienie i tak dalej, i tak dalej. E, aczkolwiek jeżeli chcemy latać szybko, wyczynowo, to taka nauka absolutnie według mnie jest przeciwieństwem tego. Gołąb, jeżeli ma latać wyczynowo, ma być przede wszystkim bardzo mocno zżyty z gołębnikiem, czyli to jest to jego jedyne bezpieczne miejsce, w którym on przebywa. On w tym gołębniku musi się dobrze czuć. Musimy zadbać o odpowiednią cyrkulację powietrza, o moim zdaniem też o porządek. Nie jestem zwolennikiem jakiegoś przesadnego sprzątania. W tym momencie na przykład tutaj też od kilku dni nie jest sprzątane, ale, że tak powiem, w okresie pierzenia nie robię tego tak często. W okresie, w okresie lotów też sprzątam raz w tygodniu, gdy gołębie już y, są zakoszowane i pojechały na lot, że tak powiem. E, Ale przede wszystkim ten gołąb musi czuć się w tym gołębniku odpowiednio. To nie musi być, tak jak już mówiłem wcześniej, gołębnik nie wiadomo jaki ekskluzyw, ale on ma być przede wszystkim, dobrze się w nim czuć i to ma być to miejsce, do którego on chce wracać. On będzie wracał do partnera, tak jak mówiliśmy, ale przede wszystkim do tego swojego kątka, który ma, czy do tej swojej celi i tak dalej. To jest to miejsce, w którym on ma przebywać, że tak powiem, niemal cały czas. Robimy obloty, robimy obloty kontrolowane, czyli te gołębie wypuszczamy, one trenują, ale po treningu ten gołąb ma być zwołany i ma przebywać u siebie, tak, w swojej celi.
To samo jest, jeżeli chodzi o młode. Mm, wiadomo, u mnie też młode w pierwszym okresie, gdy są wypuszczane, też mają pozwalane na wiele. Też sobie mogą spokojnie pospacerować, ale gdy zbliża się, zbliża się sezon lotowy, dyscyplina dla mnie to jest podstawa. Mm, automatycznie nie ma hasania, nie ma przesiadywania na dachu. Gołębie dosłownie z oblotu dotykają dachu, siadają, momentalnie są zwoływane i już prze-, przesiadują tutaj. Zwoływane na karmienie, zwoływane na, e, na po prostu odpoczynek i magazynowanie tej energii. Dla mnie jest to bardzo, bardzo ważne, bo jednak sport to też jest dyscyplina. To też jest dyscyplina, a nie za przeproszeniem takie, takie tułanie się po dachach, tułanie się Bóg wie gdzie. Takie ptaki, ja uważam, nie zrobią wam wyniku. Mogą go zrobić od czasu do czasu, na lotach przeważnie ciężkich. Aczkolwiek, tak jak mówię, w tych czasach, w jakich już teraz lotujemy, to robi się już powoli zawodowstwo. I w każdym, ale to na pewno w każdym oddziale jest kilku, czasem kilkunastu hodowców, którzy no, chcą lecieć na bardzo, bardzo wysokim poziomie i naprawdę zwracają uwagę na najmniejsze, najmniejsze detale. Pamiętać musicie jedno, żeby do nich, że tak powiem, ich dogonić i tak dalej, musicie regularnie pracować i nad zdrowiem, i nad tą suplementacją, i nad tym, żebyście sami uczyli się i czerpali wiedzę, jaki środek, po co podajecie, jaki środek na co wpływa. To jest według mnie podstawa. Dziwi mnie to cały czas do tej pory, jak część hodowców podaje część środków automatycznie, bo tak jest napisane na jakiejś rozpisce, a szczerze mówiąc do końca nie wiedzą, na co to podają, bo gdzieś usłyszeli, bo ktoś im coś powiedział i tak dalej. Słabe jest to moim zdaniem. Yy, wiadomo, życzę każdemu jak najlepiej, aczkolwiek moim zdaniem nie jest to droga do tego, by, by coś osiągnąć na większą skalę. Yy, dla mnie, tak jak mówię, ptaki, ptaki przede wszystkim to musi, mówię, musi być dyscyplina, musi być gołębnik, nie musi być ekskluzyw, ale musi być dla nich bardzo, bardzo przyjazny. To one tutaj mają mieć spokój i to jest według mnie też jedna z podstaw do tego, by kiedyś w przyszłości osiągać jakieś zamierzone wyniki. Miałem przedstawić Wam w tym materiale e, swój program lotowy, jeżeli chodzi o suplementację i tak dalej. Aż tak tego nie zrobię, nie w tym materiale, aczkolwiek mogę Wam powiedzieć, w jaki sposób ja lotuję, jeżeli chodzi o karmienie, bo to też e, e, wiele osób się o to pyta.
Tak jak powiem też od razu, mistrzów jest w Polsce setki i jest setki metod, jakimi się lotuje. Ja powiem wprost, ja z racji tego, że głównie latam lepiej te dystanse krótsze, czyli te do czterystu kilometrów, ja osobiście mm, mam swoją podstawową karmę bazową, na której raczej się opieram i do niej dopiero są dodawane różnego rodzaju dodatki. Ktoś, kto ogląda mnie od dłuższego czasu, e, czy, tak na, czy w miarę na bieżąco, wie, że dla mnie karmą bazową jest, jest karma lekkostrawna z dodatkiem kukurydzy, czyli u mnie jest to akurat karma Jerry Plus z Werserlagi. Są oczywiście odpowiedniki jej z różnych innych firm, więc nie trzeba skupiać się na tym, że ja używam tej karmy. Niemalże w każdej, z każdej firmy innej są te karmy, że tak powiem, takie odpowiedniki, czy, czy z Mrowcy, czy, czy z Van Robaisa, tam czterysta osiemnaście. Są te karmy odpowiedniki, że tak powiem, mniej więcej składowo do Jerry Plus. Dla mnie jest to karma podstawowa. Na tej karmie latam młodymi tylko i wyłącznie i nie używam żadnych dodatków energetycznych u gołębi młodych. Uważam, że loty gołębi młodych to są praktycznie do trzystu kilometrów. Gołąb moim zdaniem nie wymaga yy, przyspieszania go na siłę. Jeżeli jest gołąb w zdrowiu, w odpowiedniej yy, kondycji, w odpowiedniej tej yy, dyscyplinie na co dzień, on sobie daje radę. I ja myślę, że ja to też pokazuję na moich filmach, że, że naprawdę nie trzeba świrować, a czasem to yy, przedobrzenie, że tak powiem, powoduje, że, że można się mocno sparzyć, tak jak ja w tym roku na drugim locie. Ale myślę, myślę, że naprawdę można, można latać w ten sposób. Karma ta lekkostrawna z kukurydzą, czyli u mnie akurat Jerry, jest to karma, po której gołębie są bardzo lekkie. Są cały czas lekkie w sobie, nie, nie nabierają tej masy, nie, tego obciążenia. Jeżeli chodzi o loty, nie wiem, pod wiatr i tak dalej, też wiele osób mi mówi, że na pewno wtedy by nie dały rady. No dają radę, nie przeszkadza im to. Do tej karmy dopiero, do tej bazy podstawowej dobierana jest w lotach gołębi dorosłych jedna, dwie karmy już białkowe.
I dokładana jest na pewno karma energetyczna, którą wówczas stosuję w czwartek bądź w piątek, w zależności od tego, jaki jest dystans i, i ewentualnie kierunek wiatru, tak? Jeżeli byśmy, bym miał trzysta pięćdziesiąt pod wiatr, to wiadomo, że wówczas na przykład czwartek i piątek dwadzieścia do trzydziestu procent karmy energetycznej byłoby dodawane do karmy. Ale jeżeli jest to normalny lot, bez wiatru czy z wiatrem, u mnie gołębie do czterystu kilometrów karmione są tylko i wyłącznie karmą lekkostrawną z kukurydzą. Tak to mniej więcej wygląda u mnie. Dodatki energetyczne, powiem szczerze, zmniejszam to, a nie zwiększam. Yy, uważam coraz bardziej, że te dodatki energetyczne yy, podawane na karmę i tak dalej, no są bardzo mocne. Są bardzo mocne i przy takim moim prowadzeniu, gdzie używam tego mało, no zaczynało to iść troszeczkę w złą stronę swego czasu. Teraz zaczynam je troszeczkę skracać i wydaje mi się, że, że jest to, że jest to moim zdaniem lepsze. Jak wygląda u mnie tydzień lotowy u wdowców? Tydzień lotowy u wdowców, wiadomo, zaczyna się przylotem, przylotem gołębi, dajmy na to w niedzielę. W niedzielę ptaki u mnie obowiązkowo na karmę dostają propolis i to też uważam, że jest to, jest to dodatek, który możemy sobie sami zrobić, a jest naprawdę bardzo dobrym środkiem, który, który zabezpiecza nam ptaki, który troszeczkę je dezynfekuje od środka, od środka, a jednak zdrowie to podstawa i, i stosuję go też od kilku lat i, i bardzo sobie cenię i na pewno on, on z mojego, że tak powiem, programu nie wyleci, jest stosowany cały rok i myślę, że jest to bardzo, bardzo fajna rzecz. Podstawa u mnie po locie, gołębie widzą się, tak jak mówiłem, w zależności od trudności lotu. Czasem godzinę, czasem dwie, czasem do wieczora. Wszystko zależy, czy są sobą zainteresowane, czy już nie. Jeżeli się sobą już przestają interesować, zaczynają zajmować się bardziej karmą i tak dalej, to wtedy je rozdzielam i po prostu nie czekam, żeby się zaczęły sobą nudzić. Tak więc, tak jak mówię, u mnie podstawą tygodnia lotowego u wdowców jest to, że po locie gołębie, tak jak mówię, dostają propolis, dostają do wody elektrolity, dostają czasem cytrynę. I dzień, dwa po locie to jest przede wszystkim bardzo szybka ich odbudowa. Czyli karma musi być dobra. Do tego, jeżeli stosuję karmę lekkostrawną bez dodatku grochu, dostają na karmę w poniedziałek bądź poniedziałek, wtorek, w zależności od tego, jak mocno są zmęczone, dostają ode mnie białko. Jeden raz dziennie, zawsze środki podaję rano.
Zawsze dodatki na karmę podaję rano, by wieczorem nie obciążać im układu, jak po prostu odpoczywają, czyli śpią. Więc u mnie dodatki są stosowane zawsze przy porannym karmieniu. Początek tygodnia, tak jak mówię, niedziela, karmienie na pewno jest do oporu. Chociaż u mnie gołębie dorosłe jedzą do oporu zawsze, ile chcą, ale wówczas na pewno, mówię, karma jest z propolisem, tak zabezpieczenie. Poniedziałek, wtorek, w zależności od tego, jak, jak ciężko przeszły, że tak powiem, poprzedni lot, tam dostają na pewno coś na nerki, wątrobę. To na pewno yy, i zawsze, tak jak mówię, podawane jest to rano. Dostają jakieś białko na karmę z witaminami. Najczęściej podaję zwykłe mleko Bebiko dwa yy, i naprawdę nie... Ja tak robię, ja tak stosuję, ja uważam, że jest to dobre, jest tam bardzo szeroka gama witamin, yy, właśnie białka, węglowodany, jest tam wszystko, wszystko. I jakoś, tak jak ja widzę, yy, dostają to u mnie ptaki również, gdy karmią młode. Działa to według mnie bardzo, bardzo pozytywnie. Następnie ta karma już środa, czwartek już jest czysta. Tam już nic więcej nie dodaję, jedynie mówię, może się zmienić skład na zasadzie jakichś dodatków, ale po takiej odbudowie na początku tygodnia, porównajmy to sobie ze sportowcami, porównajmy sobie to, nie wiem, z piłkarzami, jak oni po meczu też muszą się szybko zregenerować, odbudować, po czym wchodzą w trening przed kolejnym meczem. Tak samo my wchodzimy w tygodniu, na początku najważniejsze, odbudować, zregenerować je szybko po ostatnim locie, po czym wchodzimy w treningi, czyli zaczynają ptaki coraz lepiej trenować, odbudowały masę mięśniową, wracają na obroty, wówczas, tak myślę, około czwartku z reguły, czwartek bądź piątek, organizuję im jakiś trening na pięćdziesiąt kilometrów. U mnie gołębie spotykają się po treningu, jest to takie przypomnienie, o co w tym chodzi. Jest to też takie troszeczkę, wiecie, wiemy jak jest na locie, gdy lecimy całym gołębnikiem, często, bardzo często partnerzy przylatują w różnych odstępach czasu. Jeden partner usiądzie pierwszy, drugi usiądzie osiemnasty. Ten partner musi na niego czekać ileś czasu. Dla mnie te treningi w tygodniu nie tyle są po to, żeby mega je jakoś wytrenować, rozbudować i tak dalej. Są to treningi motywacyjne. Czyli wypuszczane są, <clears throat> u mnie akurat bardzo różnie to bywa. Często są wypuszczane samice osobno i samce osobno. Z reguły pierwsze są wypuszczane samce.
Samce wracają, wchodzą do środka, samice wówczas, gdy przylatują, po chwili, gdy je słyszą, chętniej wchodzą do środka, nie, nie spacerują mi nigdzie po dachu, jak ja jeszcze nie zdążę dojechać, ale czasem zdarza się, że wypuszczam też je wszystkie razem i po prostu lecą całym stadem razem, lądują, wchodzą do środka. Po co są dla mnie te treningi? To właśnie taka motywacja w tygodniu, żeby je upewnić, że ta klatka, wypuszczenie z klatki i zaraz się widzę. Dzięki temu one w, później, po takim treningu w weekend, znowu myślą podobnie. Klatka startuje, ten partner tam będzie. To jest, to jest podstawa tego, na czym to, na czym, na czym to polega. Na czym polega cały myk wdowieństwa. One wracają do domu i mają zakodowane w tych swoich małych główkach, że tam będzie partner i to dlatego one chętniej trenują, chętniej yy, przyspieszają na tych lotach, bo jednak są bardziej wypoczęte w tygodniu i zasuwają do swojego partnera, którego nie widziały przez ostatnie kilka dni. Tyle na dziś. Ten materiał naprawdę jest... Yy, ten temat jest taki, że ja mogę gadać i gadać i gadać, a widzę dobrze, jak minuty lecą. Nie chcę wam też zrobić godzinnego wykładu, bo nikt z nas nie ma czasu na to, żeby godzinę przy tym siedzieć. Będę to rozbijał, tak jak mówię, jeszcze dzisiaj nie przeniosłem, na dzień dzisiejszy nie przeniosłem gołębi młodych do, do gołębnika dorosłych. Jeszcze poczekam jak kilka dni, niech dobrze się tutaj ten, ta młodzież wypierzy i wówczas, jeżeli tylko będę przenosił, tak jak obiecałem, przedstawię Wam, jak to u mnie wygląda to obieranie cel przez młode samczyki. Program lotowy mój przedstawię. Przedstawię, ale w którymś z kolejnych materiałów. A też chcę, żebyście troszeczkę poczekali i cierpliwie oglądali to, co dla Was tworzę. Dzięki wielkie. Jeżeli ktoś chętny na młodziaki, zapraszam. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.